Cześć, dzień dobry. Pamiętaj, że prezentowany układ jest zasilany napięciem niebezpiecznym, przemiennym, sieciowym 230 V. Jeżeli nie masz odpowiednich kwalifikacji ani doświadczenia, nie wykonuj tego układu samodzielnie. Pamiętaj, aby łączyć przewody o tym samym potencjale. Kolory mają znaczenie. Przewód neutralny niebieski z przewodem neutralnym niebieskim, a przewód fazowy brązowy z przewodem brązowym fazowym. Nigdy nie pozostawiaj odsłoniętych części przewodzących czynnych bez izolacji. Dla Twojego bezpieczeństwa przeciwporażeniowego zabezpiecz się odpowiednim obuwiem z gumową podeszwą. Dzisiaj porozmawiamy sobie o połączeniu wyłącznika różnicowo-prądowego z wyłącznikiem nadprądowym. Jeżeli chodzi o wyłączniki różnicowo-prądowe, nie mogą one występować nigdy pojedynczo, ponieważ nie posiadają zabezpieczenia zarówno zwarciowego, jak i nie posiadają zabezpieczenia nadprądowego. Oba te zabezpieczenia w postaci blaszki bimetalowej oraz to jest zabezpieczenie nadprądowe oraz elektromagnes, czyli zabezpieczenie zwarciowe, posiadają jedynie wyłączniki nadprądowe. Jeżeli chodzi o połączenie wyłącznika różnicowo-prądowego, montaż z wyłącznikiem nadprądowym, to od strony zasilania widzimy, mamy dwa przewody, przewód fazowy brązowy i przewód neutralny niebieski. Jeżeli chodzi o kolejność połączeń, to w zależności od producenta występują różne oznaczenia. W tym przypadku mamy tor prądowy przewodu neutralnego oznaczony literką N intuicyjnie, a tor prądowy przewodu fazowego mamy oznaczony cyframi 1, 2. Czasami to może być również litera L. Jeżeli chodzi na wyjściu o połączenia, to bezpośrednio połączenie wyłącznika różnicowo-prądowego z nadprądowym realizowane jest poprzez przewód połączony tak zwanym mostkiem. Czasami alternatywnie stosowana jest również tak zwana szyna grzebieniowa, która jest montowana, również łączy albo wyłącznik różnicowo-prądowy z pojedynczym wyłącznikiem nadprądowym, albo w zależności od liczby odpowiednią ilością zacisków z kilkoma wyłącznikami nadprądowymi. Zaciski te przychodzą do tego wąskiego zacisku prezentowanego na filmie. Jeżeli chodzi o połączenie przewodu neutralnego, bezpośrednio z wyłącznika nadprądowego wychodzi przewód, który jest łączony z listwą zaciskową neutralną niebieską, a jeżeli chodzi o przewody, które bezpośrednio idą do odbiornika, którym w tym przypadku jest żarówka 6W, to odpowiednio przewód neutralny wychodzi z listwy zaciskowej, a przewód brązowy, fazowy wychodzi z górnego zacisku wyłącznika nadprądowego. Jeżeli chodzi o łączenie przewodu ochronnego, to nigdy on nie może być łączony ani do wyłącznika różnicowo-prądowego, ani do żadnego innego wyłącznika, ponieważ nie może on być rozdzielany. Teraz wykonamy sobie kilka kontrolnych pomiarów odpowiednio natężenia prądów wpływających do wyłącznika różnicowo-prądowego odpowiednio przewodem fazowym, brązowym i prądów wypływających od odbiornika przewodem niebieskim neutralnym. Zgodnie z pierwszą zasadą, z pierwszym prawem prądowym Kirchhoffa, różnica prądów wpływających i wypływających zawsze musi być równa 0, czyli wartość prądu wpływającego musi być równa wartości prądu wypływającego zgodnie z pierwszym prawem prądowym Kirchhoffa. Także w tym celu włączę zasilanie. Pomiaru dokonamy za pomocą miernika cęgowego cyfrowego marki UNIT, model UT 202A+. Jeżeli chodzi o kwestie techniczne, to pamiętajcie, że nigdy nie dokonujemy pomiaru natężenia prądu, nie obejmujemy cęgami kilku przewodów, tylko zawsze obejmujemy pojedynczy przewód. Tutaj dla udowodnienia tej tezy Proszę bardzo, objęliśmy przewód zasilający, który posiada trzy przewody, neutralny, fazowy i ochronny. Wartość równa jest 0 amperów. Jest to pomiar nieprawidłowy. Natomiast jeżeli obejmiemy przewód pojedynczy, w tym przypadku zasilający fazowy, pomiar wynosi 35 mA. I ta wartość powinna być identyczna bądź przybliżona do wartości, do prądu płynącego przewodem neutralnym, który jest przewodem odprowadzającym od odbiornika do zasilania. Widzimy, ta wartość no tutaj waha się, ale wynosi też 35 mA, czyli jest to wartość równa. I jeszcze na koniec dokonamy sobie pomiaru napięcia przemiennego w tym układzie, tego układu, które powinno być równe napięciu sieciowym, którym jest zasilany prezentowany układ. I jak widzimy, sondy pomiarowe są odpowiednio położone w zacisku fazowym wyłącznika różnicowo-prądowego i zacisku wychodzącym neutralnym wyłącznika różnicowo-prądowego, a wartość napięcia przemiennego wynosi 242 V. I podobnie wartość ta powinna być zbliżona, ponieważ tolerancja wynosi plus minus 10% napięcia przemiennego sieciowego. Tu również wkładamy do zacisków górnego neutralnego i dolnego fazowego wyłącznika różnicowo-prądowego i wartość ta również wynosi 243 V napięcia przemiennego. Jeszcze możemy Na koniec przeprowadzić test sprawności działania dwóch wyłączników zabezpieczających, oczywiście będących pod napięciem. A więc naciskamy przycisk test, wyłączył zasilanie, naciskamy, przesuwamy suwak wyłącznika nadprądowego z on na off, wyłączył zasilanie. Także dziękuję za uwagę i życzę miłego dnia.